Siema! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Tak, wiem, dawno mnie już nie było, ale to dlatego, że po prostu byłem za granicą i nie miałem możliwości nagrywania dla Was żadnej recenzji. Ale już wróciłem i mogę dalej nagrywać. A dzisiaj mam dla Was wydanie specjalne magazynu LEGO Ninjago Legacy. Słuchajcie, jest to numer piąty już w tym roku i kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i uważam, że jest to bardzo dobra cena. A dlaczego? Bo przede wszystkim dostajemy dwie minifigurki, magazyn LEGO Ninjago, który jest bardzo fajny i są oczywiście świetne plakaty. Do tego dostajemy pięć nowych naklejek z nowej serii do albumu i ten album też dostajemy w tym zestawie, czyli za niecałe dwadzieścia złotych dostajemy właśnie taki oto zestawik. Uważam, że warto. A, a zanim zaczniemy, to jeżeli chcecie, żebym zrecenzował dla Was jakiś numer podczas tej mojej nieobecności, pewnie dużo już wyszło, to po prostu dajcie znać w komentarzu, to postaram się tą recenzję dla Was zrobić. Dobra, słuchajcie, no to zaczynamy. Moi drodzy, może zobaczmy sobie najpierw ten albumik tak na szybko, zaraz naklejki i, i przede wszystkim e, też e, oczywiście figurki. Słuchajcie, wiecie, że już był jeden album, na pewno ten jest tutaj też, widzę, że jest podzielony w jakiś sposób. E, tutaj na, o proszę, jest Lloyd, jest Sky, czyli każdy pojedynczy ninja ma swoje dwie strony na naklejki. Ja, tak, proszę, Święto Umarłych. Jest tu pewnie bardzo dużo różnych e, epizodów różnych. O, jest też najnowsze, popatrzcie, no to to jest też o tyle będzie więcej, popatrzcie. Ostatnie najnowsze dwa sezony też tutaj będą, Prime Empire. No, jest też, proszę bardzo, też tutaj lodowy, lodowy rozdział. No, myślę, że ten album będzie bardzo ciekawy. Oczywiście tutaj możecie sobie odhaczać wszystkie naklejki, które zdobycie, zdobędziecie. Ja sprawdzę, co mam tutaj i może od razu wkleimy te naklejki i zaraz przejdziemy sobie do magazynu. Dobra, otwieram. Oj, dawno tego nie robiłem. A jeżeli chcecie też film o, o wklejaniu naklejek do albumu, to dajcie znać, to kupię więcej trochę tych paczek i będziemy sobie wklejać. Zobaczmy sobie, co my tu mamy. Już troszeczkę zobaczyliście, proszę bardzo. Naklejka numer jeden. Eee, znaczy to numer nie jest jeden, tylko sto pięćdziesiąt. Dobra, i szukamy sto pięćdziesiątki. Zaraz sobie ją szybciutko tutaj wkleimy. Eee, jest. Patrzcie, jak to się łatwo odkleja. Tu normalnie e, prościzna, łatwizna, szybciutko będziemy mieć wszystko, wszystko przyklejone, proszę. O. Chociaż powiem wam szczerze, nie mogę się doczekać tych minifigurek. sto dziewięćdziesiąt jeden. Przejdziemy sobie tylko do tej strony i zobaczymy, co to jest. sto dziewięćdziesiąt jeden jest. O.
Wąż z różdżką. Bardzo ciekawe. Dajemy tutaj. E, już wklejamy. O, proszę bardzo. Numer dwieście, to jesteśmy bliziutko. Wysokie numery mi się trafiły. Oczywiście każda paczuszka jest losowa, więc jeżeli kupiliście ten zestaw, to na pewno wasze, em, wasze, wasze naklejki pewnie są inne. Raczej wątpię, żeby się powtórzyły. O, coś mi tu nie wyszło z przyklejeniem, ale to nic nie szkodzi. dwieście dwadzieścia siedem, czyli idziemy dalej w górę. Co my tutaj mamy? O, coś z nowych sezonów. dwieście siedemdziesiąt siedem. O, to jeszcze dalej. Dobra, lecimy. dwieście siedemdziesiąt siedem, słuchajcie, to jest tutaj i to jest jakaś połóweczka. Może wam najpierw pokażę. Proszę bardzo. Arcyłotry. To bo też taki rozdział tutaj jest w tym albumie. To też bardzo ciekawe, no. Dobrze, znajdziemy was wszystkich, nie martwcie się. No i ostatni już osiemdziesiąt siedem. To chyba jakieś pierwsze sezony. Tak mi się przynajmniej, tak, tak to zdjęcie wygląda, jakby to było coś z pierwszych sezonów. No gdzie ja to nie umiem trafić. osiemdziesiąt siedem. Tak, Święto Umarłych, tak, dokładnie tak. Który to był sezon? Piąty chyba, tak? Nie pamiętam już dokładnie, wiecie, już tak dawno nie widziałem LEGO Ninjago, trzeba będzie znowu chyba obejrzeć, bo dawno nie widziałem. No i tak właśnie oto prezentuje się taki album, który możecie dostać. Przejdźmy sobie teraz może do magazynu. Ja wyciągnę może te minifigurki najpierw, bo one mnie najbardziej interesują. O, może je wyciągnę w ten sposób, nawet jakoś tak inaczej troszkę. O, może być, jak dla mnie. Zobaczmy sobie te minifigurki. Jest tutaj oczywiście Kai i Nin, Nindroid. Kai, no to chyba już nikogo nie zdziwił. Jeżeli zbieracie magazyny, no to na pewno Kai wam się trafił, popatrzcie. Ma on oczywiście dwie twarzyczki. Tą taką, o, bardziej wściekła, tak, ale zostawię może tą taką e, bardziej uśmiechniętą. No to taki e, trochę ten uśmiech nieprawdziwy tutaj. Bardziej taki wystraszony, ale niech będzie. No i oczywiście ze swoim mieczem, ze swoją kataną mamy tutaj Kaja. Do tego dochodzi Nindroid. E, zaraz go sobie tu obejrzymy, jak on to wygląda. E, ze swoją tutaj też bronią. O, Nindroid też już się trafiał w magazynach, prawda? E, on oczywiście ma tylko jedną minkę, no dziwne by było mu zrobić minkę, ale ten jego kostium jest naprawdę bardzo fajny. Tak się prezentują te dwie minifigurki w tym zestawie. E, odłożymy już je na bok i zobaczmy, co mamy w tym naszym wydaniu specjalnym. A jest tu kilka bardzo fajnych rzeczy. Słuchajcie, przede wszystkim pamiętajcie, że jest tu komiks. Nazywa się Szybki jak Ninja.
I oczywiście ja go nie czytam na antenie, zapraszam Was po prostu do przeczytania. O, widzę, że wyszedł już War Machine, czyli wydanie magazynu LEGO Avengers. Muszę ponadrabiać zaległości, słuchajcie, bo nawet nie wiem, jakie magazyny powychodziły. E, o, mamy tutaj dalej komiks. Lecimy dalej. Oczywiście jest on związany z naszymi minifigurkami, czyli Skyem i Ninja Droidami. Mamy też plakaty. Słuchajcie, plakaty są fajne, ponieważ przede wszystkim są one troszeczkę większe niż normalnie. Ja Wam postaram się pokazać Wam ten plakat. Podniosę tutaj kamerę. O, jest. Jest Moro, a z drugiej strony jest Zane. I powiem Wam szczerze, ten Zane mi się trochę bardziej podoba od tego Moro. Aż mi się to wszystko na tym moim biurku małym nie zmieściło. Odkładamy plakaty. O, jest, widzę, że też wyszedł już Lego City. Yy, proszę. Już od trzeciego września. No to już jest. Policjant z psem. Też bardzo ciekawy. Ciekawy, ciekawy jestem tego magazynu, jak on wyszedł. Może wiecie coś o nim więcej. Słuchajcie, mamy tu też Super Łotrów z Ninjago. Część już trzynastą. Więc jeżeli kolekcjonujecie, macie tu następnego Łotra Ninja Droida. To jest żołnierz oczywiście piechoty. Jego misja, jaka mogła być misja Ninja Droida? No pokonać ninja, no przecież wiadomo, tak? Po to oni zostali skonstruowani. Możecie sobie to wyciąć i dołączyć oczywiście Ninja Droida do kolekcji swoich łotrów. Mamy tutaj jeszcze lekcje z Akademii Mistrza Wu. Jeżeli widzieliście poprzednie magazyny, to wiecie, że są tu pewne lekcje, które możecie sobie tutaj porobić. Mamy tu oczywiście też różne e, łamigłówki. Słuchajcie, są też epickie pojedynki, też można sobie tutaj powycinać to wszystko, poczytać o nich, kolekcjonować te wszystkie ciekawe rzeczy. Są też prace, które nadesłaliście do redakcji, są bardzo fajne, bardzo ładnie rysujecie. I popatrzcie, jest pojazd ultradźwiękowy. Słuchajcie, to jest zestaw Lego, który posiada siedemset dwadzieścia pięć klocków. Słuchajcie, macie tutaj tak, Kaja, Kola, Zejna, Jaya, Zejna w wersji Legacy. I jest tutaj też Ratla i Mezmo, tu ich widzicie, jak uciekają przed tym pojazdem i naprawdę jest to świetny pojazd z części właśnie Lego Ninjago, jak walczyli z wężonami. Popatrzcie, i tu jest ten Zane w wersji po prostu Legacy i to naprawdę musi być świetny zestaw. Powiem Wam szczerze, chciałbym taki mieć. No jest chyba naprawdę świetny. Tu też jest fajny też inny zestaw do obejrzenia. Popatrzcie, to są ogrody miasta Ninjago. Jest on bardzo ciekawy, natomiast jest on tu bardzo zbudowa-, rozbudowany. Przypuszczam, że jest on do kupienia i na pewno jest bardzo drogi, ponieważ jest bardzo duży. Możecie sobie tutaj zobaczyć, co się dzieje w ogrodach Ninjago. Mamy tu też pytania mistrza Wu i możecie tutaj sobie na nie odpowiedzieć, czyli gdzie są moi ninja, znajdź i zaznacz wszystkich ninja na obu tych stronach. Drugie pytanie to, który z ninja nie są gotowi na trening? Poniżej napisz imiona bohaterów, którzy jeszcze nie są przebrani w stroje.
I mamy tu jeszcze takich sześć pytań. Możecie te pytania, na te pytania odpowiedzieć właśnie pod kątem tego tutaj obrazku. No i moi drodzy, następny Ninjago magazyn Ninjago Legacy to dwudziestego pierwszego października, będzie w nim Zane i Whiplash. Whiplash. Whiplash to już się pojawiał kilka razy, Zane chyba też, nie wiem, czy się skuszę, ale zobaczymy, co tutaj się będzie działo. A jeżeli jesteście zainteresowani takimi zabawkami jak świetny, świetny noktowizor, to musicie zakupić magazyn National Geographic Kids. Moi drodzy, to by było na tyle. O, proszę, i jeszcze Star Wars na koniec. Już od prawie tygodnia, nie, już od tygodnia jest do sprzedaży. To by było na tyle. Tak oto właśnie prezentuje się ten zestaw, który już jest dostępny już pewnie od jakiegoś czasu. Trzymajcie się, powodzenia i na razie.